Kochani, czas na kolejne ćwiczenia. Tym razem drużyna Wiatru, a panią kapitan tej drużyny jest KatarzynaWilczek. Witam, Kasiu.
Cześć.
Przekazuję ci ten proporczyk. To jest naprawdę duża odpowiedzialność, bo za chwilę zaprezentujesz wraz ze swoją drużyną ćwiczenia. Ale chciałbym się najpierw zapytać, jaki wiatr ciebie popchnął w stronę sportu, który profesjonalnie uprawiasz?
Wiatr piłki ręcznej plażowej. Jest to miłość od pierwszego wejrzenia i tak naprawdę do dzisiejszego dnia i mam nadzieję, że już do końca życia piłka ręczna będzie obecna w moim życiu.
Ale to nie jest tak, że wykonujemy ćwiczenia, uprawiamy sport tylko po to, żeby być profesjonalnym sportowcem. To się przydaje w każdej innej dziedzinie życia.
Zgadza się, wytrwałość, dążenie do celu, nieugiętość, nieustępliwość. To są cechy, które są potrzebne tak naprawdę nie tylko w sporcie, ale i w późniejszym życiu.
Drodzy Państwo, słuchajcie kochani, a ta miłość do sportu zaczyna się już od tych najmłodszych lat, właśnie w szkole podstawowej. Ja też tam wtedy <laughs> próbowałem grać w siatkówkę. Nie udało się, ale wam się na pewno wszystko uda. Kasiu, ty już jesteś gotowa, to widzę. No to w takim razie czas na przedstawienie twojej drużyny, drużyny Wiatru.
Zapraszam, MarcinOleksy, reprezentant Polski w ampfutbolu, zdobywca najpiękniejszej bramki.
No i tak, cały świat zachwycał się tą bramką. Cześć, Marcin.
Cześć, witam was.
Cześć.
Cześć, pani kapitan.
I drugi członek.
DamianWleklak, reprezentant kraju w piłce ręcznej, kapitan, wicemistrz świata. Cześć.
Cześć, cześć. Drużyna w komplecie. W takim razie ja już nie mogę się doczekać tych ćwiczeń, które przygotowaliście. Zamieniamy się w słuch, wpatrujemy się w ekran i powtarzamy w grupach. Wszyscy razem ćwiczymy to, co przygotowała Kasia wraz z drużyną Wiatru.
Kochani, przed nami ćwiczenie podaj dalej. Polega ono na ustawieniu się w rzędzie i podawaniu piłki nad głową oburącz. Ostatnia osoba z rzędu zabiera piłkę, przebiega na początek rzędu i wykonuje ten sam ruch. Pamiętajmy o tym, że liczy się dobra zabawa i że to ćwiczenie możecie wykonywać w dwójkach, w trójkach, w czwórkach, a tak naprawdę w dowolnej liczbie uczestników. Kolejne ćwiczenie to wirująca piłka. Ćwiczenie polega na odbiciu piłki do partnera, a po odbiciu dotknięciu swojej kostki lub kolana. To ćwiczenie polega na współpracy w grupie i koordynacji. Liczy się również dobra zabawa. Kształtujemy tutaj koordynację, współpracę w grupie. Pamiętajcie, że jeżeli nie potraficie dotknąć swojej kostki, możecie dotknąć kolana, biodra, głowy lub innej części ciała. Możecie je wykonywać w większej grupie, ale również w mniejszej. Ćwiczenie piłka pod wiatr. Wykonujemy przysiad, dotykamy piłką podłoża, wyskakujemy i podajemy do partnera.
Pamiętajcie, że to ćwiczenie również możemy wykonywać pojedynczo, wykonując początek ten sam, natomiast na końcu wykonujemy podrzut. Jeżeli jest grupa bardziej liczna, powyżej 8 osób, zalecamy dodanie kolejnej piłki.
Pamiętajcie, że ja tu cały czas jestem. Kapitalne ćwiczenia przygotowała drużyna Wiatru. Spójrzcie teraz w ekran. Pamiętajcie, ja to czuję. Ja czuję, czy wykonujecie te ćwiczenia i nie ma żadnych wymówek, prawda, Marcin?
Tak, oczywiście nie ma wymówek, ale najważniejsza w tym jest zabawa, żebyście bawili się tymi ćwiczeniami i rozwijali, a przy tym wszystkim spotkajmy się na finale.
Musicie im zrobić tę przyjemność. Ćwiczcie zespołowo, razem, a my trzymamy za was kciuki.